No to siema. Dzisiaj odcinek z Tiger Muay Thai, czyli z miejsca, w którym trenujemy od zawsze po prostu. Pokażemy Wam, jak wygląda cały obóz tutaj. Jest to Tiger Muay Thai, ogólnie jest największym obozem treningowym w całej Azji. Pewnie też jednym z największych na świecie. Przyjeżdża tutaj bardzo, bardzo dużo znanych ludzi, wiele sław z UFC. Zresztą możecie tutaj zobaczyć trenera od kickboxingu był tu Rafael, Walentina Szewczenko, Aleksander Walkanow, Pedrian, trzech mistrzów UFC właśnie pochodzi tutaj z Tiger Muay Thai. No i co, pokażemy Wam teraz, co tutaj jest i od razu na samym początku filmu powiem, że jeżeli będziecie tutaj przyjeżdżali, będziecie chcieli zapisać, odezwijcie się do Pawła. Na dole macie jego Instagrama. Paweł pomoże Wam tutaj wszystko na miejscu załatwić, z zapisaniem się na treningi. No i co? Chodźcie, wbijamy, pokażemy Wam co i jak. Tutaj macie restaurację. Up, how are you? Yes, good, good. <laughs> Akurat pusto, bo teraz są treningi. No i wbijamy teraz. Up. Tutaj trzeba sprawdzić temperaturkę, odbić swój karnet. Każdy z Was dostaje kartę i dopiero możecie wejść. Tutaj po prawej stronie są biura. <laughs> Trzeba się ze wszystkimi przywitać. No i tak, zaczynamy. Tutaj jest pierwsza grupa tajskiego, tu jest aktualnie druga. Tam w ostatniej stronie macie początkujących. Później przechodzi się do tej grupy tutaj. A następnie tutaj dalsza, w tej, której my trenowaliśmy, czyli zawodowcy. Zawodowa grupa, tutaj akurat się już skończyła. O, już akurat jest koniec. A tam na samym końcu jeszcze typowo zawodnicy, ale to już takie największe kozaki tutaj, co przyjeżdżają na treningi, albo co są tutaj na stałe. Rafael. Yep. Aktualnie mają clinch. Tutaj są salki, gdzie są robione treningi z przygotowania fizycznego. Możecie zobaczyć wszystko. Mark Hunt też trenował tutaj przez długi okres.
Miejska kapliczka. Tak, tutaj macie siłownię jeszcze. Możecie zobaczyć. Ale my idziemy dalej, idziemy zobaczyć tam, gdzie są treningi MMA. Teraz aktualnie są sparingi. O, chłopak to chyba dostał mocno w głowę, bo ma worek z lodem. Jeszcze niedawno można było Petra Jana tutaj spotkać, ale aktualnie poleciał już na swoją kolejną walkę w UFC. No i oprócz niego było naprawdę wielu zawodników z ACA, z One Championship, z UFC. Skład tutaj na sparingach jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. Co do treningów, no to ceny w Tigerze nie są małe, nie ma co ukrywać. Bo żeby sobie wykupić full pakiet, trzeba zapłacić około 2000 zł. Oczywiście to jest bez zakwaterowania. Na tej ulicy można znaleźć mniej więcej jakiś pokój z łazienką w jakimś małym resorcie za jakieś 10 tysięcy tajskich batów w górę oczywiście. Także jeżeli przyjeżdżacie tutaj, no to musicie się liczyć po prostu z takimi kosztami. Tajlandia wcale nie jest tak tania, jak każdemu się wydaje. I treningi tutaj też nie są tanie, ale na pewno jest warto, bo możecie trenować po prostu ze śmietanką z całego świata. Treningi macie tutaj od rana do wieczora. W ciągu dnia macie coś koło 15-20 różnych klas. Także o której godzinie się nie przyjdzie, coś się dzieje. Więc myślę, że na pewno warto. I może tu przyjechać każdy. To nie jest tak, że po prostu przyjeżdżają tylko tutaj zawodnicy. Tutaj przyjeżdżają ludzie, którzy nic nie potrafią.
Tak jak my kiedyś.
Tak jak my kiedyś, jak przyjechaliśmy tutaj w 2011 roku pierwszy raz, nie potrafiliśmy kompletnie nic, a po miesiącu treningów już zrobiliśmy swoje pierwsze walki tutaj w MMA. Kiedyś były tutaj też organizowane.
I Muay Thai, co nie było dobrym rozwiązaniem.
Później Muay Thai, co też nie było dobrym rozwiązaniem. Od tego czasu mam krzywy nos właśnie, ponieważ w trzeciej rundzie miałem knockout łokciem. No i tak, mogą przyjechać też ludzie, którzy cokolwiek potrafią, ludzie, którzy są zawodowcami, albo tacy, którzy są turbokotami. Każdy tutaj przyjeżdża. Przyjeżdżają też tu na przykład dziewczyny, które nigdy nie trenowały, lub chłopaki, którzy nigdy nie trenowali po prostu dla przygody, żeby przyjechać, żeby sobie trochę potrenować w Tigerze, żeby skorzystać z plaż. No wszystko, po prostu każdy może tutaj przyjechać. Jak nie dla sportu, dla zabawy. No, dokończę, bo trener nam przeszkodził. Są tu też tacy, którzy mówią, że przyjechali do Tajlandii trenować, a dzień w dzień są na Patong i zdarza się.
Sportowy tryb.
Sportowy tryb życia trochę na odwrót. Ale kolegom zrobią parę zdjęć Tiger Muay Thai i <laughs> są na treningach. <laughs> Tak to jest.
Dodatkowo jeszcze przypomnę, teraz w sklepie Podróże Wojownika, który link możecie znaleźć tutaj na dole. Macie minus 25% na wszystko. Rękawice, ochraniacze, bandaże, koszulki, bluzy, spodenki do Muay Thai, rashguardy. Myślę, że każdy, kto trenuje, znajdzie coś dla siebie, a osoby, które nie trenują, zawsze mogą wziąć jakąś koszulkę lub bluzę. No i tym wspieracie moje podróże. Także dzięki wielkie. No i trening za nami. Pamiętajcie, będziecie chcieli przyjechać, odzywajcie się do Pawła. Ja stąd spadam, ruszam teraz w swoją podróż, która w sumie będzie trwała prawdopodobnie do końca roku, chyba że się coś wydarzy. Będzie Wietnam, teraz za parę dni będę cały Wietnam podróżował motocyklem. Wiele się będzie działo, dużo do pokazania. Następnie Indie 2 miesiące, później Europa 2 miesiące, Stany Zjednoczone, chcę przejechać cały Road 66, plus dodatkowo jeszcze parę miejsc. No i następnie Ameryka Południowa. Będzie na pewno Argentyna, Boliwia, Chile, Peru, może Wenezuela, jeśli się uda. I wracam tutaj znowu na święta. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Zostawcie subskrypcję, śledźcie na bieżąco kanał, bo naprawdę będzie teraz dużo fajnych vlogów podróżniczych i sportowych, bo oczywiście też będę trenował. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. No i na sam koniec oczywiście polecam Wam bardzo Białko Wojownika w 5 różnych smakach we wszystkich sklepach stacjonarnych SFD w całej Polsce, plus dodatkowo możecie zamówić online. Przy zamówieniach online na wszystkie produkty SFD dostajecie dodatkowo 10% zniżki używając hasła PAJAK10SFD. Także serdecznie polecam. I co? Zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.